Już za chwilę. No klikam Rodo Discord, halo!
I'm a coming.
A ja nie. Dwóch debili. O Jezu. W kosmosie jestem, człowieku!
The probe army! No, no, no.
Będzie próbowało przetrwać hard mode.
Chill.
Teleports behind you. Ale sequel. Haczyk jest w tym, że grają na Calamity. No i co oni tu robią?
No.
Kto ich zaprosił? No i jeszcze Sand Elemental. To jest podwójny boss fight. Czy im się uda? <laughs> Nie wiem, szczerze. Dobra, ten boss się... Ja już nie gram w tę grę nigdy. Nie no, lepiej się trzeba przygotować. Lepsze potki, arena na zimie, basty i tak dalej. Tylko że wydaje mi się, że jesteśmy zbyt zmęczeni <laughs> aktualnie.
Ej, właśnie, bo my twinsy bez bastów.
No! Bez bastów, bez campfire'ów i bez heart lanternów. Daniel, zrobiłem trochę kopania poza kamerą, wiesz? W sensie zrobiłem... To jest moja farma na Blood Orby, wiesz? No, <laughs> no dobra, no dobra, okej.
A, dobra, czekaj, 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 czekaj.
No spoko, fajnie. A i chodź na zimę. O, no.
O!
<laughs> Holy shit! Nie spodziewałem się, że on taki duży będzie.
O zero mu bije!
Aha, ja też. Nie, czekaj, coś mu bije. Bije mu.
The probe army!
Holy shit. O, prawie dostałem. <laughs> W kosmosie jestem, człowieku! Więcej się tego nie dało?
O!
Gościu! No klikam Rodo Discord, halo! Holy shit, ciekawy jest ten boss. My mieliśmy Cryogena bić. <laughs> Ja tu się chciałem wygadać, kurde, jak zrobiłem mining off camera i przechodzi mi taki i mi rujnuje moment. Masz przywoływaczkę?
Dobra. Mam.
Dobra.
B.
Idzie.
Holy shit.
Au. Czekaj, ja się chcę podregenerować troszkę. Okej, ale widać, kiedy on atakuje, wiesz? Bo on się zaczyna kręcić w miejscu, jak chce zdaszować.
A.
Czemu tu pada? Przecież jesteśmy na zimie. 208! 208! Ha. Okej. Gdzie są Blood Orby? No, były przecież. One wyparowały, czy co? O Jezu, no dobra. No to robimy tak. Chodź. Dobra, ty tu stój, ja się idę zająć kolegami. Holy fucking shit. Ogólnie to jest fajna farma hajsu, bo tu się mimiki na dole respią.
I have infinity pouch.
A wiesz, co ja mam?
Nie.
Na to wywalone. <laughs> Idziemy bić Cryogena. Okej, dobry start z mojej strony.
Chodź tu! Dobra, coś dostał.
No nie.
Ej! Au! Czego ja tyle razy dostałem?
Wow.
Au.
Teleportem.
Gościu, przez chwilę miałem full, po czym od razu dostałem.
No.
To jest jeden z dźwięków, jakie wydałeś kiedykolwiek.
Fuck!
Nie wiem, co ten boss robi, ale nie jest to normalne. On się jakoś dziwnie telepać zaczyna.
Krzyczeć. I'm a coming.
A ja nie. Uważaj teraz bardzo i się skilluj. Bo on tak dziwnie się rusza.
Oh shit.
8 sekund. Aj. Boss jest chory. Mi się wydaje, że jakby ta walka dobrze poszła. A, my Warmth Potion nie mieliśmy. No, ja nie wiem, co możemy zrobić, żeby tam to lepiej działało.
Another one.
Przyzywaj. No i cała adrenalina zmarnowana. To jest w tym, ile on ma HP. Ała, nic nie widzę.
Fuck.
Po prostu próbuję żyć jak na razie. Nie, nawet nie mogę. Który jest ten boss? Queen Slime jeszcze jest. <laughs> Możemy jeszcze Queen Slime spróbować.
Okej.
Ale czy chcesz się poddawać? Czy chcesz się... No nie wiem. Czemu jest burza piaskowa? Czemu ty już ją przyzwałeś? No dobra. No i jeszcze Sand Elemental. To jest podwójny boss fight. Okej, padł ten Sand Elemental.
Sand Elemental is gone.
Ale adrenalina jest. Jakby ta Queen Slime chciała tu być.
Jest. Sand Elemental jak na razie był tylko problemem.
Denerwuje ten slime na dole. Nawet w niego trafić nie umiem! Ja padam zaraz. Też nie padaj, ej. O wow, ale łatwy boss, o, ale łatwo, ale wszystko pod kontrolą, nie, Daniel? Dobrze, dobrze powiedziane z twojej strony.
Close.
Dobra.
Shit.
Teleports behind you. Ale sequel.
Fuck you.
O, jak dobrze, że mam ten armor. O Jezus. Teraz mam heala. Ja bym dystans trzymał, wiesz? Na razie. Dobra, mam heala. Aha.
O, Halo Key.
Mi też wcześniej wypadł Hallowki na tej farmie. <laughs> Też ten armor? Bo ja mam głowę i buty.
But hook better.
Co one? A daj całe, ja chcę zobaczyć set bonus.
A nie chcę.
No i co oni tu robią?
No,
Co oni tu robią? Kto ich zaprosił? Szczerze, kto ich zaprosił? Allows the ability to da... Szczerze? Dash? A nie, ja teraz stealtha nie mam. Shit, nawet dashować nie mogę. Jezu, i trzeba potków znowu dorobić. Dobra, skończyli się. Ten Aquatic Scourge jest łatwiejszy od Cryogena. To jest noc? Kiedy będzie noc?
Popołudnie.
No Jezu, kochany Boże, chodź spać.
A co, robimy Destroyera?
Nie, ja chcę Blood Orby, bo potrzebuję, mamy dwa Life Force'y tylko. Dobra, jest dzień. Muszę wyłączyć Zerga i tutaj kolegów jeszcze posprzątać.
What now?
Teraz... Cryogen! <laughs> Cryogen albo Aquatic Scourge, jak chcesz. Gdzie go się bije? Na Sulphur Sea czy na tym?
No na Sulfur Sea.
Nie wiem, jak dużą tą arenę chcemy robić, ale... Czemu nasza lekarka jest... Dobra, nie będę pytał. Na co ty tam idziesz? Ty Wofa będziesz bił?
Zgadłeś.
Umarliśmy? Serio? O, to było troszkę... Ha. Okej. Dobra. No i... Nie, no dobra, Solar Eclipse. Ja i tak nie chciałem. Wiesz co, muszę wyłączyć Zerg, bo jest Solar Eclipse.
I ogółem Cosmolite polecam, jak nie chcecie się męczyć z Solar Eclipse.
A? Boże. O, to jest OP. <laughs> Tak, ja już to robię. <laughs>
A. A.
To trochę OP wygląda. Aha, no dobra, spoko.
I to może nam skipować.
<laughs> Okej. <laughs> Ja to w ekwipunku zostawię. Następnym razem. Shit! Co? Dwóch debili. O,
Nie, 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 nie.
Będzie próbowało przetrwać hard mode. To był dobry teleport.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Haczyk jest w tym, że grają na Calamity. No! Yes! Używam 100% mojego mózgu w tym momencie. Czy im się uda? Dowiecie się następnym razem.